Cześć wam wszystkim. Cześć, siemano. Z tej strony Sebo. Słuchajcie, nie widzieliśmy się, nie słyszeliśmy się ile? Ile? Ponad tydzień, tak jest, ponad tydzień nic nie wrzucałem na kanał, nie, nie było praktycznie ze mną takiego kontaktu, takiego jak co dla was co dwa dni albo codziennie wrzucałem materiały. Ale może to i dobrze, słuchajcie, na dłuższą metę czasami też trzeba odpocząć od tego szumu, od tego myślenia, co dla was nagrać, jaki to będzie komentarz, jakiego F P S-a nagrać. Czasami rzeczywiście kto nagrywa, to powinien wiedzieć, że od czasu do czasu przydaje się coś takiego, żeby, e, rzeczywiście dać sobie spokój z tym nagrywaniem i nie, nie liczyć po prostu tylko na widzowie wyświetlenia, widzowie wyświetlenia, ile tutaj jakiś komentarz, dać sobie spokój. Ja myślę, że ten okres wraz świąteczny był bardzo dobrym momentem do takiego odpoczynku, ale oczywiście, słuchajcie, nie leżałem, rzeczywiście dużo działo się w, w garmażerce F P S-ów. Oczywiście ja też poświęciłem troszkę swojego czasu giercowania na dany temat, zaraz wam dokładnie wszystko opowiem. Pierwsza sprawa, jaką chciałem wam powiedzieć, to będzie taki materiał. Chciałbym wam podziękować za życzenia urodzinowe na Facebooku. Dzięki, ponad sto osób, y, z życzeniami urodzinowymi. Naprawdę zajebista sprawa. Od razu milej tak na serduchu. To naprawdę motywuje. Tak sto osób, jak ci wyślę, wszystkiego najlepszego, plus tutaj domu torcik. Naprawdę aż banan rzeczywiście robi się na ryjku. Druga sprawa, jaką miałem wam powiedzieć. Właśnie, dziękuję wam jeszcze raz. Ja cały czas muszę wam dziękować, bo po prostu jesteście zajebiści. Oczywiście takich ludzi powinno się cenić. Ponad sześć tysięcy subskrypcji na moim kanale. Oczywiście mogę powiedzieć, ja się nigdy tego nie spodziewałem. Spodziewałem się po prostu, wiadomo, ten cały czas licznik jednak rośnie, ale dziękuję wam, że w tak szybkim tempie doszliśmy do sześciu tysięcy, że chcecie oglądać, yy, moją wenę twórczą, moje filmiki. Po prostu jesteście zajebiści i takich widzów powinno się cenić. Jest moc. Kolejna sprawa, jaką w tym tygodniu się wydarzyła, jest to Battlefield cztery, albo w tamtym tygodniu, jeżeli dobrze nie pamiętam, jest to siedemnastominutowy gameplay. Gameplay, który jest dostępny, publikowany na oficjalnych już Battlefieldach, w różnych kanałach, też innych komentatorów, możecie zobaczyć ich opinię. Eee, jeżeli chodzi o grafikę, mm, powiem wam ogólnie, tylko powiem wam całości Battlefielda cztery. Gra wygląda naprawdę zajebiście, gra wygląda naprawdę zajebiście. Widać, że ten silnik Frostbite, yy, dwójeczka jest jednak podtuningowany, troszeczkę wydajność tego silnika wzrosła. Kampania, ta misja single player, jeżeli to nie jest misja, e, reklamowa, to naprawdę rozpierdala system, e, będzie rozpierdalać system ta gra i możemy tylko się martwić o wymagania sprzętowe, jakie będziemy musieli zaopatrzyć, ale mam dostęp do bety i myślę, że nie będzie jakiegokolwiek problemu z, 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 z misją, z kampa, z, z grą w ogóle, żeby w nią pograć. Najwyżej przerzucę się na konsolę, kupię sobie jakiegoś H D V P R-a, czy tam cholera wie co i będę wrzucał z konsoli. A co? Nie mogę? Konsolę mam, tak? Ale nie tą P S cztery na święta. Droga, drogie P S cztery. Co ja miałem wam jeszcze powiedzieć? Kolejną ważną taką kwintesencją, jaką jest, to właśnie co teraz właśnie robiłem. Co przez ten tydzień robiłeś, skoro chłopie nie wrzucałeś filmiku? Co ty mogłeś robić przez ten tydzień? Słuchajcie, FIFA trzynaście Ultimate Team. Ultimate Team grałem to naprawdę dość ostro. Już ponad sto wygranych meczy FIFA trzynaście Ultimate Team na moim koncie. Grałem cały czas ligą niemiecką. Teraz w tym momencie gdzieś powinien lecieć taki krótki montaż podsumowujący moje zmagania do tej pory w FIFA trzynaście. Mam dla was kilka takich bramek na szybkiego zrobionego. Nie są to jakieś porywające akcje, ale mniej więcej, żeby jakieś dla was zarzucić tło. Będzie też mój pokazany skład na jaką chwilę obecną. Brakuje mi czołowych piłkarzy, więc Neuera, Schweinsteigera i jeszcze jakiegoś jednego piłkarza, i Ribery, ale myślę, że uda mi się wraz z czasem tych piłkarzy zdobyć. Także ten czas właśnie cały czas poświęcony był FIFA trzynaście Ultimate Team. Na święta serwery jednak się jednak padły, nie chciały do końca chodzić, ale później nie było jakichkolwiek większych problemów. Także to był taki filmik informacyjny, żyję ze mną, wszystko jest w porządku. Myślę, że wraz z takim, e, rozwojem dniowo-czasowym, e, filmiki będą się pojawiać na moim kanale. To wszystko, co miałem dzisiaj dla Was do opowiedzenia. Mówił dla Was Sebo. Pamiętajcie, gromcie z mocą. Kurwa, gromić z mocą, bo normalnie was, I kill you, żeby nie było. Także YouTube. Ja nie podoba mi się jeszcze ten kanał, nie podoba mi się ten wygląd kanału, nie podoba mi się te nowe wyglądy kanału, jakieś baniowe, te stare to jednak były lepsze, bo te pierwsze co były, to były najlepsze. Wszystko, co miałem powiedzieć, to wszystko już, cholera jasna. Tak. Dobra, ja będę kończył, idę dalej napierdzielać FIFA trzynaście Ultimate Team, może akurat z niego wrzucę jakieś meczyki, coś, bo teraz rzeczywiście zostawiłem F P S-y, przeniosłem się na, e, na FIFA, tak, na FIFA. Także pozdrawiam Was, słyszymy się już niedługo w kolejnym filmiku. Dziękuję jeszcze raz za życzenia, za sześć tysięcy subskrypcji. Gromcie z mocą, to jest ważne. Ja, Polacy. Ja. Na razie, cześć.